Akacjowa 38, odcinek 243, Germán szykuje zemstę na Cayetanie. W 243 odcinku telenoweli Akacjowa 38, Justo posługuje się sędzią do zemsty na Cayetanie. Felipe dowiaduje się od Lolity i Trini, że Jesús Guerra bezskutecznie usiłował uwieść jego żonę Celię. Don Ramón postanawia wyjechać z Trini do Włoch. Servando i Víctor chcą wykorzystać strajk karczmarzy, by zarobić na pokątnym handlu alkoholem. Maximiliano chce spłacić dług wobec Cayetany. To samo chce zrobić Leandro, ale przewiduje, że to nie będzie łatwe. Akacjowa 38, odcinek 243, emisja 29 listopada 2023 roku o godzina 18:45 w TVP2.